Jest takie powiedzenie, które mówi, że homilia powinna zacząć się od dymu papierosa, a skończyć na dymie kadzidła. Chodziłoby mniej więcej o to, że dobrze jest zacząć od doświadczenia takiego przyziemnego, od doświadczenia ludzi, słuchaczy, żeby później podprowadzić do czegoś, co można nazwać tajemnicą Pana Boga, tajemnicą Bożej miłości i prawdy. Co roku jest tak w uroczystość Trójcy Świętej, że próbuję kierować swoje myśli właśnie w stronę kadzidła, właśnie próbuję zastanowić się nad tajemnicą Trójjedynego Boga, nad tajemnicą Bożej miłości i prawdy, ale jakoś co roku mam dokładnie tak samo, że moje myśli bardzo szybko idą w stronę ziemi. Bardzo szybko myślami i sercem jestem tutaj na ziemi, w takich sytuacjach trudnych, skomplikowanych, mianowicie moje myśli są przy dzieciach, które doświadczają rozwodu rodziców. Nie analizuję tych sytuacji, bo różne mają powody i są to sytuacje bardzo skomplikowane, ale to, na czym dzisiaj chciałbym skupić odrobinę uwagi, to właśnie na dziecku, które doświadcza, że kruszy mu się grunt pod nogami. W psalmie 11 psalmista mówi: gdy walą się fundamenty, cóż może zdziałać sprawiedliwy? Co robimy? Co robi takie dziecko? Bardzo często znieczula się, zakłada emocjonalny gorset. Ponieważ ból emocjonalny jest tak duży, próbuje się od niego odciąć i w ten sposób odcina się od swojego serca. Łatwiej jest funkcjonować w rozumie, w pewnym odcięciu od swojego serca, ale ten emocjonalny gorset może być symbolem pewnej takiej niewoli, niewoli emocjonalnej, emocjonalnego usztywnienia, pewnego zblokowania emocji w ciele, które później może się objawić zaciśniętymi pięśniami, ściśniętymi barkami, zaciśniętymi zębami, zgrzytającymi w nocy podczas snu. Zębami tak zaciśniętymi, że te zęby się po prostu krzywią dzieciom. I ten gorset jako symbol niewoli emocjonalnej właśnie może nam pokazywać potrzebę wolności, potrzebę uzdrowienia, potrzebę uwolnienia. Dziś w drugim czytaniu z listu świętego Pawła czytamy tak. Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, by się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybrania za synów, w którym możemy wołać Abba Ojcze.
Abba Ojcze oznacza mniej więcej serdeczny tatusiu. Moglibyśmy jeszcze dopowiedzieć serdeczna mamusiu, bo Pan Bóg nie jest ani mężczyzną, ani kobietą, On jest pełnią i kocha nas miłością, która jest taka całościowa. Cechy miłości Ojca i cechy miłości Matki, one już wcześniej były w Bogu. Bardzo pięknie pokazał to Rembrandt, kiedy namalował obraz Powrót Syna Marnotrawnego, to ukazał miłosiernego Ojca, który przytula powracającego syna i pokazał, że jedna jego dłoń jest szeroka, męska, a druga dłoń tego miłosiernego Ojca jest smukła, niczym dłoń kobiety. To jest piękne wskazanie tego, że Pan Bóg kocha nas miłością ojcowską, taką, która daje nam poczucie bezpieczeństwa przez pewne zasady, przez pewien kręgosłup moralny, przez taką stanowczą troskę o nas. Stanowczą nie oznacza jakąś krzywdzącą, ale taką, która daje nam poczucie bezpieczeństwa przez pewien, nie wiem jak to nazwać, przez pewną mądrość, przez mądrość przykazań, mądrość Ewangelii. Ale Pan Bóg też nas kocha miłością macierzyńską, pełną serdeczności, czułości, miłością taką bardzo, bardzo czułą. Tym, co nas uzdrawia i uwalnia, jest doświadczenie dziecięctwa Bożego. W naszym życiu bardzo ważną sprawą jest kontakt z własną wartością. Nazywamy to poczuciem własnej wartości. I okazuje się, że odzyskanie kontaktu z własną wartością jest lekarstwem na wiele naszych życiowych problemów. No i teraz może w kimś zrodzić się pytanie, no ale jak odzyskać kontakt z własną wartością? No właśnie przez odkrywanie swojej tożsamości. A jaka jest nasza tożsamość? Jesteśmy dziećmi Bożymi. Mówi to święty Paweł w tym samym czytaniu. Sam Duch wspiera swym świadectwem naszego ducha, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeżeli zaś jesteśmy dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Boga, a współdziedzicami Chrystusa. To jest właśnie istota naszej tożsamości. Jesteśmy kimś bezcennym, bo jesteśmy dziećmi Króla, dziećmi Pana Boga. I właśnie odzyskujemy kontakt z własną wartością, kiedy odkrywamy naszą tożsamość, dzieci Boga, dzieci Króla. Ale dalej też święty Paweł pisze, skoro wspólnie z Nim cierpimy, to po to, by wspólnie mieć udział w chwale.
Kiedy cierpimy, Jezus cierpi razem z nami, Jezus cierpi w nas. Kiedy doświadczamy zranień, uświadamiamy sobie, że Jezus jest tym, który też jest zraniony. Jezus cierpiał za nas rany. Jezusa zraniły i ranią nasze grzechy. Ale możemy mieć udział razem z Jezusem w chwale, a mówiąc dokładniej, w Jego ranach jaśniejących chwałą. Rany Jezusa jaśnieją chwałą. Rany Jezusa zostają uzdrowione. Rany Jezusa są przestrzenią nowego życia. Więc przeżywając nasze zranienia razem z Jezusem, otwierając nasze zranienia na Jezusa, na Jego obecność, na Jego miłość, możemy doświadczyć tego, że nasze zranienia zajaśnieją Jego chwałą, Jego miłością, zajaśnieją nowym życiem, jakie zajaśniało w Jezusie ukrzyżowanym i zmartwychwstałym. Teraz chciałbym zadać wam takie pytanie. Jaka jest największa siła we wszechświecie? Jaka jest największa siła? Nie jest nią ani siła jądrowa, wybuch bomby atomowej. Nawet gdyby słońce eksplodowało, nie byłaby to największa siła we wszechświecie, bo największą siłą we wszechświecie jest miłość Ojca do Syna i miłość Syna do Ojca. Ta miłość, która łączy Boga Ojca z Synem Bożym, z Jezusem Chrystusem, ta ich miłość, ta ich więź, to jest największa siła we wszechświecie. Ona stoi u początku stworzenia świata i ona jest wieczna i ona podtrzymuje w nas w istnieniu i ona zamknie losy świata. I wszystko się skończy, ale ona przetrwa. Jest wieczna, jest niezmienna, jest fundamentem, jest największą siłą we wszechświecie. To jest siła, która wskrzesiła Chrystusa, która podniosła Go z martwych. I ta siła, ta wzajemna miłość Ojca i Syna, tę miłość nazywamy Duchem Świętym. Gdy walą się fundamenty ziemi, gdy wali nam się grunt pod nogami, gdy rozsypuje nam się to życie ziemskie doczesne, to możemy się oprzeć na tym najsilniejszym fundamencie, na relacji Ojca z Synem, na obecności Ducha Świętego w naszym życiu.
I teraz może ktoś zadać pytanie, no ale jak się oprzeć? No i odpowiedź znajdujemy w pierwszym czytaniu z Księgi Powtórzonego Prawa. Czytamy: Poznaj dzisiaj i rozważ w swym sercu, że Pan jest Bogiem, a na niebie wysoko i na ziemi nisko nie ma innego. Zanurzamy się w miłości, kiedy ją poznajemy. Święty Augustyn bardzo, bardzo chciał poznać tę tajemnicę Trójcy Świętej, tę relację Boga Ojca z Synem Bożym w Duchu Świętym i bardzo intensywnie się nad tym zastanawiał. Próbował ten temat przemodlić, przemyśleć, zgłębić. I słuchajcie, to trwało 20 lat. 20 lat badał tę tajemnicę i robił to bardzo intensywnie. Tak intensywnie, że w pewnym momencie, nie wiemy, czy to mu się przyśniło, czy to była jakaś wizja, ale wiemy o pewnym obrazie. W tym obrazie święty Augustyn idzie brzegiem morza i nagle natrafia na chłopca przy takim małym dołku wykopanym w tym piasku, który muszelką przelewa wodę z morza do tego dołka. Święty Augustyn się pyta tego chłopca, co ty robisz, chłopcze? A on mówi, no przelewam morze do dołka. No święty Augustyn mówi do niego, nie, no to jest bez sensu. Nigdy nie przelejesz morza do tego małego dołka. A chłopiec miał odpowiedzieć, prędzej ja całe morze, cały ocean przeleję do tego dołka, niż ty zrozumiesz tajemnicę Trójcy Świętej. Trójca Święta nie jest do rozumienia. Trójca Święta jest do kochania, bo Trójca Święta to jest tajemnica miłości. Oczywiście próbujemy ją jakoś zrozumieć, ale najlepiej rozumie się przez miłość. Bo Bóg jest miłością i miłość najlepiej poznaje się przez miłość. Dlatego też w tym pierwszym czytaniu słyszymy: strzeż Jego praw i nakazów, które ja dziś polecam Tobie wypełniać, by dobrze Ci się wiodło i Twym synom po Tobie. Pójście drogą Ewangelii razem z Jezusem, w przyjaźni z Nim, przestrzeganie przykazań, to jest właśnie ta droga. Droga Ewangelii, droga miłości, droga poznawania tajemnicy Trójcy Świętej, która jest miłością. Ale teraz najważniejsze. To wszystko może się dziać tylko dziś. Bo tylko dziś mamy. Mamy tylko życie tu i teraz. Przeszłości już nie mamy, przyszłości jeszcze nie mamy, jest tylko dziś.
I to dziś jest też lekarstwem na naszą przeszłość, bo najlepiej uzdrawia się przeszłość przez błogosławioną teraźniejszość. Oczywiście czasami trzeba zajrzeć do przeszłości, rozliczyć ją, w jakiś sposób uporządkować, na ile się da, ale to jest pewien etap. Nie można się przez całe życie grzebać w przeszłości, bo wtedy tracimy i teraźniejszość, i przyszłość. Przed chwilą czytaliśmy: poznaj dzisiaj i rozważ w swym sercu, że Pan jest Bogiem. Dzisiaj, dzisiaj poznaj, dzisiaj rozważ. Dzisiaj odkryj, że Pan jest Bogiem. Jezus, który chciał odwiedzić Zacheusza, najpierw Zacheusz chciał zobaczyć Jezusa, Jezus mówi do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. A kiedy Zacheusz pod wpływem spotkania z Jezusem zaczął się nawracać, Jezus mówi: dziś zbawienie stało się udziałem tego domu. Na koniec tradycyjnie zostawiam was z piosenką. Z piosenką, która może nam pomóc zanurzyć się w oceanie Bożej miłości, w oceanie Bożej prawdy. Tego oceanu nie jesteśmy w stanie przelać do małego dołka naszego umysłu, do serca, które może jest bardziej pojemne niż umysł, ale też jest w pewnym sensie ograniczone, więc nie damy rady Bożej miłości i prawdy w całości wlać w nas, ale możemy nasz umysł i serce zanurzyć w oceanie Bożej miłości i prawdy. I niech nam w tym pomaga ta pieśń Tchnienie autorstwa Agnieszki Musiał, Jana Smoczyńskiego i Kamila Siciaka. Posłuchajcie proszę krótkiego fragmentu tego pieśni, cytatu z tekstu. Pod skórą czuję Twoje tchnienie, Twoje słowo. Tonę w pięknie coraz głębiej. Oceanem uspokaja, z każdym tchnieniem mocniej tęsknię.